Cześć! Dzisiaj będę przygotowywał potrawę o nazwie pączek po swojsku. Jest to prosta potrawa, szybko się robi. A więc tak, idziemy do pączkarni, kupujemy pączka dobrze wypieczonego, pulchnego. Przynosimy do domu, czekamy, aż wystygnie. Bierzemy nóż do chleba, przekrawamy pączka na pół, delikatnie, w ten sposób. Następnie dwie części pączka smarujemy musztardą, tak w miarę dokładnie. Następnie gotujemy parówkę z parówkarni, gdzie kupiliśmy ją, w parówkarni, w garczku takim szerokim. Gotujemy w wodzie. Gdy się zagotuje, wyjmujemy z wody, kładziemy na desce. Wcześniej bierzemy ser żółty, który kupiliśmy w sklepie spożywczym z serami żółtymi. Odkrawamy dwa plasterki. Jeden plasterek, drugi plasterek. Dokładnie. Następnie bierzemy parówkę, którą ugotowaliśmy w wodzie z wody. Przekrawamy na pół. Wkładamy tu do jednej z części pączka. Następnie bierzemy ogórki konserwowe w plastrach na słodko, takie do hot dogów. I tutaj kładziemy na te dwie części, na jedną można i na drugą. Tak, w miarę tak, żeby nie za dużo, nie za mało. Zakręcamy słoik, żeby się nie wywrócił i nie wylał. I teraz na te ogórki jeszcze kładziemy warstwę keczupu. Może być łagodny albo pikantny.
I delikatnie składamy te dwie połówki razem. No i potrawa, przekąska jest gotowa do spożycia. Teraz jeszcze zostaje nam popitka. Czym popijamy tą potrawę? A więc tą potrawę możemy popijać piwem. Piwem z butelki lub z puszki, lub też możemy popijać wódką. To już jest do wyboru. Już to zależy od Was, czym popijamy. No i próbujemy. Pyszne, normalnie bomba. Nic lepszego nie mogło już nas dziś spotkać. Na każdą okazję. No to tyle na dzisiaj. No to do następnego razu. Na razie.